Ale że aż takie wystawkowe cuda. Ulala. Uuu. Fotel biurowy, fotelik. Całkiem wytrzymały, chodzą takie po 200-300 zł.
Normalnie jakby w sklepie stał.
Lakę zajrzyjmy od dołu. Jaki stan?
Nic nie uszkodzony.
Pokrętło jest.
Zobaczę podnoszenie.
Nóżki są.
Chyba tu jest wada. O, podnosi, wszystko jest ok.
Podnosi, tak?
Wszystko ok.
Perfekcyjny fotelik biurowy, komputerowy. Gabaryty wystawki, ale eleganckie krzesła.
Krzesła
Pokaż dokładnie lak.
dawnych lat.
Dawnych mówisz?
Tak.
Jak bardzo?
Ale fajne, zobacz.
Jak bardzo według Ciebie? Lata 80., 90. czy współczesne?
Tego nie mogę określić dokładnie. Trzeba by rzeczoznawcę.
A ty nie jesteś rzeczoznawcą?
<laughs> Oparcia, wszystko ładne. Trochę doczyścić.
Jensen, rzeczoznawców to mamy pełno w postaci widzów. Określą.
Nie jednemu jeszcze mogą służyć choćby na działce, na działeczce.
Wystawki gabaryty.
Fotelik fajny.
Uuu, ależ to jest cacka. No z tyłu jest glancyga.
Pochwaliłem go.
Co jest? No to wypompuj fotelik i go włóż do kartonu.
Ale nie podnosi. No tak musi być, jak jest.
Gabaryty wystawki. Trzeba otwierać walizki różowe.
Różowo mi.
A skąd wiesz, że to różowe? A może jesteśmy daltonistami, nie odróżniamy kolorów?
To jest według ciebie jaki kolor?
Odkręcaj. Bordowy.
Aha. O, to lekka jesteś.
Lekka, dlatego otrzymała w sobie banknoty.
Bo tam banknoty ma i dlatego.
Oczywiście. Nie ma innej opcji.
Papierki nie są ciężkie. Aha. Odsunąłem i dalej jest w tym samym miejscu.
A może to jest magiczna walizka Davida Copperfielda.
A to jest, proszę pana,
Patrz, otworzył.
I to całe wnętrze. Tamten zamek to jest taki dekoracyjny.
A gdzie masz te banknoty? Bo to się cało rozchodzi. Gra.
Wywiało, wiatr był, wywiało.
Ulala. Wieża Pioner. Stan techniczny wizualnie oceniam na bardzo dobry. Nawet pilot zostawiony. Wejście słuchawkowe, USB. Ile takie coś może być warte? Pewnie z 200-300 zł, co widzowie? Taki sprzęcior leży na śmietnikach.
Przewód do głośnika, a drugi przewód przy głośniku drugim?
Normalnie rarytasy z naszej klasy, widzowie. Tutaj jest lekkie zgięcie, ale to jest naprawdę mało istotne.
Tak. Z dojściem wszędzie, bo tu masz. A nie, to jest na mokro, tak?
Co to jest, Lak? Co wydobyłeś?
Wydobyłem odkurzacz na mokro. Tu wlewamy wodę. Włączamy i czyścimy dywany, inne rzeczy.
Podłączyłem.
Dobrze, działa. Pleciony.
Tam?
No.
Widzowie, wystawki gabaryty z zamkniętego śmietnika. Tego jeszcze nie grali. Takie krzesełko. O!
O, trochę lat już przeżyło. Najbardziej się podoba ten fotel tam.
Uuu.
Pleciony.
Aż tak nie sięgnę, aż taki wysoki nie jestem. Masz ten swój fotelik pleciony z perspektywy krat.
To jest taki typowo dla babci albo dziadka.
Albo dla wnuczka. A to?
No to szafka podręczna.
Myślałem, że safe.
Można zastosować jako sejf. Kłódkę założyć, zamykać.
A biżuterii pieniędzy znajdziemy bardzo dużo, więc by się przydał. A to na wierzchu wystawka. Pełno ciuch, pełno ciuch, ubrań.
O, złoto.
I złoto.
Złoto, zobacz, pokaż to.
No pokazałem.
Złoty łańcuch.
New look. A skoro na widoku w dobrym, przystępnym miejscu, no to tak zostanie. A może taka wystawka? Da się otworzyć te pufy, czy nie da?
To są nieotwieralne. To są tam taka pufa, wypufa do siedzenia.
A pokaż od dołu, pokaż od dołu.
Do siedzenia po prostu. O.
A to co to za sprzęta? To krzesło jest bajki. Aha, bez nogi.
Tu się drukuje bilony.
O zobacz, podnoszenie ciężarów. Nie ma drugiego kółka.
No, luźno, luźno. Zobacz, jaka fajna bateryjka.
Umywalka.
Aha. Dywan kolorowy, dziecięcy. Z dywanami jest taki problem, że nigdy nie wiadomo, co się na nim znajduje.
<laughs> Co tam za niespodzianki mogą być?
A weź jeszcze pokaż tamtą pufę od dołu. Być może ukrywają się tam solidne rzeczy. Wow, ja pierdzielę.
To to się ukrywało. O widzisz.
Poczekaj, zobaczę. Sprawdzę. Wystawki, gabaryty. Takie telewizory. Który to już z kolei?
Kiedyś to były rarytasy. Te czarno-białe chyba jeszcze, nie? Czy już w kolorze?
Raczej w czarno-białym odcieniu Kenstar.
Ale jak to taki telewizor posiadał, to był prawie bogaty.
No oczywiście, został.
Bo tak to się miało tylko radio.
No, także w każdych czasach można zostać milionerem. Ale nie, no 14 cali kolorowy telewizor.
O, kolorowy, proszę. To jest wyższa półka.
Wyższa. LionLake. Jedziemy z fantami. Jedziemy z fantami. Guzik.
Co tu jest, orzełek czy reszka? Orzełek czy reszka, taki był film.
Pasek wyciągnięty. Czekaj. Czy ja wysypałem w tym momencie biżuterię?
Też orzełek?
Kotwica Kołobrzeg. Są i ramki solidne.
Co to jest?
Złote ramki. Chciałeś to?
No daj, zobaczymy. Później razem to w całości.
10 groszy. 10 groszy.
Zardzewiałe 5 groszy. A jak zardzewiałe, to jaki rok? 2008. Osa.
Osa dalej chodzi, konosa.
Mydło olejowe. <laughs>
To jest mydło lecznicze.
Uuu. Kolczyk gruby.
O!
Ciężki i gruby.
Szukamy drugiego.
Tak, ciężki, gruby.
Nie widzisz go?
A jest tutaj. Drugi. Dobra.
Jest do pary.
No to nieźle. Całe mozolnie wyłowione zdobycze, śmietnikowe zdobycze zamieniamy na cuda. Kartonik Vice City. No to lakę. Otwieranie.
Przez otwieranie. O, lekko schodzi.
3, 4. Co to za botki?
Botki dla dziebotki.
Botki, płotki. Niby nowe, a w niedobrym stanie.
No, jeszcze można chodzić w nich.
Mówisz, takie przetarte?
A to pod spodem nie widać.
A, no to w sumie masz rację.
<laughs>
Może ten kartonik brzęczy. Mam nadzieję, że nie muchy, nie osy. No, zaglądaj, zaglądaj i powiesz tam.
Zbite szkło z kabiny prysznicowej.
Prawie jak diamenty. Tak było w poprzednim odcinku. Włóżmy te kubki w to miejsce i w następnym odcinku sprawdzimy, czy one dalej tutaj są. Pytanie, czy jesteśmy sami, czy ktoś już nie złowił grubej ryby. A nie, mamy kubeczki na swoim miejscu.
Następne gabaryty wystawki. Ale że aż takie wystawkowe cuda w jednym miejscu. No, bałwan, pokażę swoją moc, bo zapewne masz bateryjki w sobie.
Zobacz, jaki uśmiechnięty.
No pykaj, proszę cię. Gang Olsena to jednak nieudacznicy. Przecież to był przycisk. <laughs> Ja cię nie mogę. O, gada. Masz słoiczki babuni.
Słoiko kufel.
Zimny lód, drink.
Lampka.
Lampka. Wygląda jak światło do klatki. Baranki. Czy owca? Czy lama? O, słoń.
Tak, ja jestem słoniem.
Co tam masz w środku?
Skarby.
Odblaskowy. Drugi słoń.
A,
O. Halloween. Zmoczony, ale cały zestaw. No co, Lakie, przebieraj się. Masz piżamę.
to nie ta pora roku.
Uhu. Wszystkiego najlepszego na urodziny. 100 lat. Takie, 100 lat, 100 lat. Niech żyje, żyje nam.
Niech żyją wszyscy nam.
No, kompletek, kompletek. Czapeczek. C jak.
Celina.
P jak.
Paulina.
N jak.
N. Natalia.
Nowy raj. Po lewo mamy sporo ubrań. Kurtka. Nawet renifer się uchował w tej bazgraninie. Bałwan był, brakuje Mikołaja.
O.
Jest czapka Mikołaja.
Kiedy mamy Halloween? 1 listopada, tak? W noc. No i taki dziecięcy plecaczek z pomponkiem, który mówi papa i zaprasza na następne odcinki Śmietnikowego Raju, ale maraton jest bardzo długi.